Siema ziomy. Dzisiaj nagram troszkę wcześniej, bo do lekarza idę za niedługo. O czym ja chcę powiedzieć? Że szesnastolatkowie mają już, możli- będą mieli możliwość wyborów do urn, będą chodzili. I co taki szesnastolatek może wiedzieć o polityce, o życiu? Przecież to jest na tyle paranoja, że to będą głosy na ilość, a nie na jakość. Bo taki szesnastolatek to zapyta rodziców, albo dziadków, albo cioci, no na kogo ja mam głosować? A głosuj na tego, co ja i będzie okej. Także szesnastolatek to jeszcze w sumie nic nie wie. To będą tylko głosy takie, głosuj na tego, głosuj na tego. Bo tamten to jakiś badziewiak, jakiś burak czy co innego. I to będą głosy na jakość, na ilość, a nie na jakość. E. Dobra, to na razie. Cześć.